Cześć, z tej strony Pola, madelaine.booklover. Witam się z Wami dzisiaj w filmiku takim pogadankowym, domowym. Ten kadr już wskazuje na to, że raczej sobie tak tu siadłam na spokojnie na kanapie i trochę pogadamy sobie o książkach, raczej tych dobrych książkach. Nawet chyba nie mam żadnej takiej pozycji, która by była słaba. Tak, będę raczej mówić w samych superlatywach. I przygotowałam sobie nawet kawkę na tą okazję tutaj, że będziemy razem gadać. Z nad wyraz akurat mam tą kawkę. Nie, to nie jest filmik sponsorowany, but tak, kocham nad wyraz, mam mnóstwo rzeczy. Tutaj akurat mam kubek z kawkami i zrobiłam sobie dużą kawkę, bo o tej godzinie jest potrzebna duża kawka, ale to jest jeszcze średnia i mała kawka. Tak, to jest mega urocze. Pierwsza książka, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest to Pod kluczem od Ruth Ware, czyli kryminał, o którym słyszałam bardzo dużo i po który sięgnęłam właśnie na fali tej popularności. Ja przyznam szczerze, że jakoś wielce dużo kryminałów nie czytałam, ale tutaj zaskoczyło mnie to, jaki nastrój panuje w tej książce, ponieważ no, podchodziłam do niej jak do zwykłego, prostego kryminału. Raczej nie spodziewałam się, że aż tak bardzo mnie wciągnie właśnie tym nastrojem panującym w tle tej książki, bo jest on niesamowicie niepokojący i pomimo tego, że sam plot twist, tutaj Wam powiem i nie jest to spoiler, raczej mnie osobiście rozczarował, jak i wiele osób, tak ten klimat po prostu był tak wciągający, że nie spodziewałam się tego. Nie spodziewałam się i właśnie dlatego ta książka zapadła mi dosyć mocno w pamięć, właśnie tym klimatem, którego totalnie się nie spodziewałam. I no właśnie, pomimo tego, że sam kryminał w kryminale, jeśli mogę tak to powiedzieć, jakoś bardzo mnie nie urzekł, tak ten klimat sprawia, że chcę wracać do twórczości Ruth Ware i właśnie muszę w końcu się zabrać, bo Pod kluczem w ogóle czytałam parę lat temu, ale cały czas mam w pamięci i mam z tyłu głowy, hej, może sięgnę w końcu po kolejne książki Ruth Ware. Nawet mam parę ich na półce, także czekają na swoją kolej i coś tak czuję, że mnie raczej nie rozczarują. No ale też muszę mieć na to taki typowy nastrój. Kolejna książka jest to Czarny Flaming, czyli książka, po której totalnie się za dużo nie spodziewałam. W sensie podchodziłam do niej jak do zwykłej młodzieżówki, okej, coś tam słyszałam o niej za granicą już i u niektórych naszych polskich booktuberów. Jedynie co, troszeczkę podchodziłam do niej z oczekiwaniami z racji tego, że Antek Antek czyta, ma nią patronat, ale nic więcej, kompletnie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że ona jest pisana wierszem. A okazało się, że ona jest pisana wierszem. W dodatku niektóre strony są kolorowe i właśnie to, jak zaznaczone są niektóre fragmenty tekstu, jest dosyć mocno ważne. O, i są w ogóle obrazki.
I ja w ogóle nie wiedziałam, że książka, która jest pisana wierszem, tak bardzo może mnie pochłonąć, bo zwykle jak czytałam poezję, raczej do mnie nie trafiała. Ta książka do mnie trafiła. Ja w ogóle miałam tyle razy podczas czytania tej książki łzy w oczach. I ja w ogóle bardzo często też do niej wracam myślami, czego się totalnie po niej nie spodziewałam. Ma swój minus, za który niestety nie dostała ode mnie 5 gwiazdek właśnie przez to, że liczyłam na to, że poruszy bardziej właśnie ten wątek drag queen, który miał być tutaj w książce. Myślałam, że będzie on bardziej rozwleczony. Jednak sam aspekt jakby dorastania i w ogóle właśnie śledzenia losów naszego głównego bohatera podczas większości jego życia jest wspaniałe i ja naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tak wzruszająca, a jest i bardzo Wam ją polecam. Także za mało o niej mówię tutaj na kanale, ale Czarny Flaming zdecydowanie pozytywnie mnie zaskoczył i chciałabym przeczytać więcej książek tego autora. Przerwa na kawę. Jest. Przechodzimy do kolejnej książki, bo zrobiłam totalnie off-top. I jest to Lepiej niż w filmach. Tutaj mam ten sam case, co w przypadku Czarnego Flaminga. Podchodziłam do niej do jak zwykłej młodzieżówki, przy czym tutaj jeszcze nie liczyłam na nic więcej, bo to miał być po prostu romans, cute romans właśnie młodzieżowy. I tak było. Ale dodatkowo ja nie spodziewałam się, że ta relacja, która jest między głównymi bohaterami, czyli między Wes a... O matko, nie pamiętam jak się nazywa, Wesem a główną bohaterką, jest tak urocza, tak wciągająca, tak pochłaniająca mnie. Ja po prostu tylko śledziłam ich losy, ich przekomarzanie się i miałam takie, Boże, niech to będzie już w końcu endgame między nimi. Już właśnie chciałam, żeby byli razem i żeby to szło w takim właśnie kierunku. I przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, ale już od pierwszych stron byłam bardzo pochłonięta tą książką. W dodatku sam wątek i w ogóle poruszenie tematu filmów, takich, wiecie, klasycznych, lata 90. Czy początek właśnie XXI wieku. Ja byłam kupiona. Ja w ogóle nie spodziewałam się, że tak bardzo mi się spodoba. Powiedziałabym, że właśnie się pozytywnie zaskoczyłam pod tym względem, że no nie spodziewałam się, że tak bardzo trafi do mojego serduszka, a tak było. Także wielki plusik ode mnie i nie dziwię się totalnie, że Lepiej niż w filmach zgarnia tyle dobrych opinii. Przyznam szczerze, że nie słyszałam chyba ani jednej złej. Także tutaj, jeśli zastanawiacie się, czy czytać Lepiej niż w filmach, it's good, it's good. Kolejna książka, a bardziej komiks, który w ostatnim czasie bardzo mnie zaskoczył i w ogóle też sięgałam po niego trochę z trochę brakiem oczekiwań, a jednak z myślą z tyłu głowy, że zbiera dosyć Dosyć graniczne opinie, jeśli mogę tak powiedzieć. W sensie, że jedni oceniają ją dosyć nisko, a jedni dosyć wysoko, czyli Nimona. Książka, o której Wam... Książka, a bardziej powieść graficzna, o której Wam mówiłam już jakiś czas temu we vlogu. Totalnie mnie zaskoczyła. To był taki comfort read i w ogóle ten humor, który tam jest, on tak do mnie trafił, bo on jest dosyć specyficzny. Trzeba mieć na niego dosłownie czas i właśnie mood na niego. Ale jak już macie ten mood, to tak ta powieść graficzna po prostu wciąga i bawicie się prześwietnie i oderwać się nie możecie. Dosłownie ja tak się czułam podczas czytania go. Byłam tuż po sesji i potrzebowałam czegoś luźnego i po prostu Nimona to był miód na moje serce i za każdym razem, jak w ogóle opowiadam o tej książce, o tej właśnie powieści graficznej, to mam po prostu uśmiech na twarzy. I zdecydowanie trafia do topki moich ulubionych powieści graficznych. Przy czym ja powiem Wam szczerze, że jestem dosyć krytyczna wobec powieści graficznych, a Nimona totalnie mnie kupiła i zdecydowanie Wam ją polecam, także pamiętajcie o tym tytule, jeśli zastanawiacie się, jaką powieść graficzną sięgnąć, bo na pewno jest warta uwagi. I kolejna książka, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest to Solitaire od Alice Oseman, czyli książka, która wyszła na początku roku u nas w Polsce i z tego co wiem podbiła wiele serc, również moje. Dlaczego mnie zaskoczyła? Dlatego, że ja wcześniej czytałam tylko komiksy od Alice Oseman, czyli tylko Heartstoppera. No i wiecie, no powieść graficzna jak powieść graficzna. Mi się bardzo Heartstopper podobał, ale wiecie, nie podchodziłam do niej, do książek jakoś z wielkimi oczekiwaniami. Nie podchodziłam do niej z takim, wiecie, że będzie poruszać ważniejsze tematy, że jakoś bardziej do mnie trafi, tylko że to będzie coś po prostu przyjemnego na daną chwilę. A tu się okazało, że ta książka porusza dosyć ważne tematy i ma bardzo dużo trigger warningów, ale jakby właśnie pod tym względem, że ma dużo trigger warningów, porusza ważne tematy, właśnie mnie sobą kupiła. I ona nie jest do końca komfortowa, porównując ją do Heartstoppera. Właśnie ona ma temat takiego odosobnienia, takiego odosobnienia człowieka, takiego radzenia sobie samemu ze swoimi myślami, brakiem pomocy od drugiej strony. I też ona porusza temat oczywiście związku z Charliem, czyli anoreksji, ale w taki dużo bardziej poważny sposób, bo właśnie w tej prozie, a nie właśnie w tym powieści graficznej mamy bardziej tak wprost mówione o tym więcej i tak bardziej to uderza po prostu człowieka. W dodatku zaskoczyła mnie, w sensie wiedziałam zawsze, że Tori jest dosyć mocno sarkastyczną osobą, ale ta książka właśnie kupiła mnie tym, że tym sarkazmem Tori, głównej bohaterki, która No, jest taka unikatowa wśród innych bohaterów właśnie w młodzieżówkach. I pomimo tego, że ta książka wyszła w 2014 roku, ona jest bardzo aktualna. W sensie nadal jest taka właśnie na te czasy bardzo dobra i mam wrażenie, że dużo osób właśnie ją pokocha. Także czytajcie Soul Eater. Ona wyszła właśnie w 2014 roku, ale za granicą. U nas w Polsce w tym roku, także po wielu latach i myślę, że to była dobra decyzja właśnie ze wznowieniem jej. I książka, o której Wam mówię praktycznie cały czas, ale bardzo mnie zaskoczyła, czyli Ludzie, których spotykamy na wakacjach. Jest to książka od Emily Henry, która po Beach Readzie, który był no takim, bardzo mnie zaskoczyła. Przede wszystkim wciągnęła mnie ta historia do głębi. Ta relacja między głównymi bohaterami po prostu była tak trafiająca do mojego serca i tak ja po prostu żyłam ich życiem. Żyłam ich życiem, wciągnęłam się od początku do końca, a jak opuszczałam tą historię, jak już kończyłam tą historię, to czułam taki wewnętrzny ból w moim sercu. To było niesamowite. I tego nie miałam przy Beach Readzie, czyli pierwszej książce, którą przeczytałam od Emily Henry. Także jak podchodziłam do ludzi, których spotykamy na wakacjach, raczej miałam taką rezerwę i też właśnie chciałam dać drugą szansę. I słusznie, bo powiem Wam szczerze, że Ludzie, których spotykamy na wakacjach, może nie było taką moją ulubioną, ulubioną książką wszechczasów, ale zdecydowanie bardzo często o niej myślę i często do niej wracam myślami i nawet mam czasami chęci, żeby zmienić jej ocenę na wyższą. Także I love Ludzie, których spotykamy na wakacjach. Tak, i ostatnia książka, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest to Grobowa cisza, żałobny zgiełk, czyli moja druga książka azjatycka, którą przeczytałam. I ona totalnie różniła się klimatem od Ukochanego równania profesora, która była totalnie pierwszą książką właśnie z pozycji z tamtych rejonów. I dla mnie Grobowa cisza, żałobny zgiełk to w ogóle było coś tak specyficznego, ale jednocześnie tak wciągającego, że to jakby dzięki tej książce pokochałam literaturę azjatycką i tak często do niej wracam. I tak jak Ukochane równanie profesora było bardziej komfortem i czymś takim, przy czym fajnie spędzić po prostu wieczór i rozczulić się lekko, takim czymś prostym, a zarazem właśnie komfortowym. Tak Grobowa cisza, żałobny zgiełk, okej, była prosta, choć nie do końca, szczerze mówiąc. Grobowa cisza, żałobny zgiełk to jest zbiór opowiadań, które mają taki swój mroczny, bardzo taki oblepiający klimat i jednocześnie są napisane prosto, a z drugiej strony te opowiadania się wszystkie ze sobą łączą, tworząc taką pętlę i coś jednak skomplikowanego. Także ona jest jednocześnie taka prosta pod niektórymi względami, a jednocześnie taka skomplikowana i ten klimat, który tam jest, jest tak niesamowicie pochłaniający, pomimo tego, że ta książka ma jakieś 200 stron, czyli jest bardzo krótka, To po prostu cały czas trwa w mojej pamięci i cały czas szukam wśród tej literatury azjatyckiej czegoś, co tak bardziej mnie pochłonie jak Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Jeszcze nie doszłam do takiej książki właśnie z takim klimatem, która trafiłaby do mojego serca tak bardzo jak właśnie Grobowa cisza, żałobny zgiełk, ale zdecydowanie to było dla mnie zaskoczenie, bo po tej komfortowej książce, którą było Ukochane równanie profesora od Yoko Ogawy de facto, czyli tej samej aktorki co Grobowa cisza, żałobny zgiełk, ja się spodziewałam, że może coś będzie podobnego, a tutaj po prostu kompletnie co innego. Także ja już Wam opowiadałam wielokrotnie o Grobowej ciszy, żałobnym zgiełku, ale to jest książka, o której chciałabym dużo mówić i z którą chciałabym się kojarzyć i dlatego Wam dużo o niej mówię. Także tak, czytajcie Grobową ciszę, żałobny zgiełk, jeśli chcecie zacząć z literaturą azjatycką. I to by była ostatnia książka spośród tych wszystkich, które właśnie tutaj Wam przygotowałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. W ogóle dajcie mi znać w komentarzach, jaka książka Was zaskoczyła w ostatnim czasie i czy to było pozytywnie, czy tak negatywnie, że raczej się nie polubiliście, pomimo tego, że były dobre opinie, albo oczekiwania się po prostu minęły z rzeczywistością, z wykonaniem. Także koniecznie dajcie mi znać w komentarzu i ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!